W meczu czwartej kolejki A-klasy w sezonie 2022-2023 Szczyt Boguszów-Gorce podejmował na własnym stadionie Czarnych Wałbrzych. Oto składy, w jakich wystąpiły obydwie drużyny. Goście Czarni Wałbrzych w strojach zielono-czarnych, gospodarze Szczyt Boguszów-Gorce stroje błękitno-żółte. Sędzią głównym tego starcia był pan Krzysztof Dłużniak. Przed tym meczem oba zespoły po trzech kolejkach 6 punktów na koncie. Szczyt Boguszów-Gorce, Beniaminek A-klasy, po zajęciu trzeciego miejsca w popularnej Bundeslidze awansował na wyższy szczebel rozgrywkowy i tutaj spisuje się bardzo dobrze. Tak więc szykowało się bardzo ciekawe spotkanie. Co ciekawe, w barwach Szczytu Boguszów-Gorce aż 5 zawodników, którzy mają za sobą występy w czarnych. Są to Rafał Baszak, Dawid Gołek, Patryk Mosior, Adrian Maliszewski i Damian Kapelko. Tak więc będą mieli okazję zagrać przeciwko swojemu byłemu klubowi. I tu już oba zespoły gotowe do gry. Rozpoczynamy mecz Szczyt Boguszów-Gorce, Czarni Wałbrzych. Rozpoczynamy od sytuacji dla Szczytu. Piłka na połowie czarnych. Futbolówkę przejmuje Alan Dobrowolski. Zagranie do Rafała Lipińskiego. I interweniuje Radosław Brzeziński. Nie ma faulu, tylko rzut rożny. A tu już odpowiedź czarnych. Michał Konarzewski. Indywidualna akcja napastnika czarnych. Jest już w polu karnym. I broni Patryk Mosior. I jeszcze raz piłka na połowie Szczytu. Bartosz Supik zagrywa do Aleksandra Jurkowskiego. Dośrodkowanie. I niespodziewanie piłka ląduje w siatce. Zaskoczony Patryk Mosior. Aleksander Jurkowski, 26 minuta meczu. Szczyt Czarni 0-1.
Ale zespół gospodarzy nie zamierzał rezygnować. Tutaj szybka odpowiedź Szczytu. Rafał Lipiński, Jarosław Maliszewski i faul Radosława Brzezińskiego. Rzut karny i szansa dla Szczytu na wyrównanie. Paweł Kryska kontra Radosław Brzeziński. Broni bramkarz Czarnych, ale Rafał Lipiński dobija i w 30 minucie jest 1-1. A to już końcówka pierwszej połowy, która była bardzo ciekawa, wyrównana i dostarczyła kibicom wielu emocji. Jeszcze Rafał Lipiński, Jarosław Maliszewski i piłka obok lewego słupka. Świetna sytuacja dla Szczytu, ale niewykorzystana.
Sędzia, koniec pierwszej połowy!
I do przerwy Szczyt Boguszów-Gorce, Czarni Wałbrzych 1-1.
Patryk! Patryk! Ósemka! Patryk!
I to już fragmenty drugiej części spotkania Szczyt Boguszów-Gorce, Czarni Wałbrzych. I to już pierwsza sytuacja w tym meczu. Jarosław Maliszewski do Rafała Lipińskiego. Świetna sytuacja, ale piłka nad poprzeczką. W odpowiedzi rzut wolny dla Czarnych. Maciej Wojtko, dośrodkowanie na długi słupek. Juri Pelypec i nie ma gola. W miarę upływu czasu coraz większa przewaga zespołu Szczytu. Kolejna świetna sytuacja. Rafał Lipiński jeszcze próbował podawać zawodnik Szczytu i piłka w rękach bramkarza Czarnych. Po przerwie Czarni zagrożenie stwarzali głównie po stałych fragmentach gry. Bartłomiej Kulik i ponownie Czarnym brakuje precyzji. Rafał Lipiński. Świetne zagranie do Jarosława Maliszewskiego. Ten przerzuca piłkę nad bramkarzem Czarnych i w 85 minucie Szczyt prowadzi 2-1.
Ponownie sytuacja dla Szczytu. Jarosław Maliszewski broni Radosław Brzeziński. A to już doliczony czas gry. Przedziera się Rafał Lipiński. Zagranie do Bartłomieja Taraszkiewicza. I mamy wynik meczu rozstrzygnięty. Szczyt Boguszów-Gorce, Czarni Wałbrzych 3-1. To już ostatnie fragmenty tego spotkania. Bardzo ciekawy mecz, ale w końcówce to Szczyt z minuty na minutę nacierał coraz mocniej, stwarzał sobie coraz więcej sytuacji do zdobycia goli i w końcu dwukrotnie trafił do siatki. Tak więc spotkanie zakończyło się zasłużonym zwycięstwem gospodarzy 3-1. Dziękujemy obu zespołom za walkę. Szczytowi gratulujemy, życzymy powodzenia w kolejnych meczach. My następne spotkanie rozegramy w niedzielę o godzinie 16 na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego z Zielonymi Mokrzeszów. Zapraszamy serdecznie, dziękujemy za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.